Nie możemy dopuścić do tego, by pisowcy wrócili do władzy, bo my, świadomi obywatele, wiemy, czym się to skończy. Dlatego wspierajmy całym sercem Donalda Tuska, Radosława Sikorskiego oraz Waldemara Żurka w dążeniu do prawdy, zostawiając kciuka w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz udostępnieniu na innych mediach społecznościowych.
Monika Rudzka, Telewizja Republika. Panie premierze, dlaczego służby podjęły działania wobec marszałka, już byłego marszałka Szymona Hołowni właśnie dzień po jego rezygnacji z tej funkcji, a tuż przed prawie tuż przed zaprzysiężeniem, nie zaprzysiężeniem, tylko wyborem kolejnego marszałka? Czy to jest próba nacisku na partię, na ludzi od Szymona Hołowni i bo wiadomo, że od tego zależy przyszłość koalicji. To jest pytanie numer jeden, a pytanie numer dwa to pytanie o to, dlaczego państwo jako Kancelaria Prezesa Rady Ministrów wprowadzacie w błąd, dezinformujecie Polaków na temat tego, że ja tutaj zacytuję, bo mam nawet cytat z waszego X-a. Komisja Europejska potwierdziła zwolnienie Polski z relokacji migrantów. Skuteczność nie wymaga krzyku, tylko rozmowy i determinacji. Tymczasem Komisja Europejska w swoim komunikacie oświadcza, że Polska może się ubiegać o zwolnienie tylko na rok. Więc to wszystko. Dziękuję.
W tej pierwszej sprawie ja nie mam niczego do skomentowania. Ja nie zajmuję się zadaniowaniem służb specjalnych wobec polityków, czy obozu rządzącego, czy opozycji. To jest naprawdę jakieś magiczne myślenie. Jeśli jest jakaś decyzja prokuratury, nigdy się w to nie wtrącam. Sam bywam wzywany na przesłuchania w różnych sprawach, także, a tak szczerze powiedziawszy, zdrowa logika, tu widzę panią redaktor, tak? Znając zaangażowanie polityczne pani redaktor i profesjonalizm, to jestem przekonany, że pani redaktor dobrze wie, że tego typu działania, jeśli miałyby jakiś efekt polityczny, to bardzo szkodliwy dla mnie, a nie korzystny dla mnie. Na niczym mi tak bardzo nie zależy, jak na trwałości koalicji i na także dobrych relacjach. One wynikają z mojego dużego szacunku dla pana marszałka Hołowni i także osobistej bardzo dobrej relacji. Chyba mogę powiedzieć, że się przyjaźnimy. Więc proszę w ogóle wyrzucić z głowy tego typu myśli, ale ponieważ pani zaufanie i pani reprezentuje Telewizję Republika, dobrze pamiętam, prawda? Więc ja wiem, że zaufanie pani stacji do mnie jest relatywnie niskie, więc proszę zaufać własnemu instynktowi politycznemu. I naprawdę wystarczy się zastanowić minutę, żeby wiedzieć, że ta informacja, którą otrzymałem dzisiaj, jadąc tutaj z mediów, jest dla mnie informacją, która mi psuje humor, a nie poprawia. A druga,
Jeszcze pakt migracyjny.
Bardzo łatwo państwo to sprawdzicie. Wiarygodność także moich słów na temat tego, że Polska nie będzie ani w przyszłym roku, ani za 2 lata, ani za 3 lata zobligowana do przyjmowania migrantów w ramach relokacji przewidzianej przez pakt migracyjny. Takie są procedury, że państwo, które mówi nie przyjmujemy migrantów, ponieważ mamy no, inny punkt widzenia, inne okoliczności, my mamy problem, bardzo masywną migrację i no, ta liczba uchodźców ukraińskich jest oczywiście argumentem tutaj kluczowym, więc Polska nie będzie przyjmowała tych migrantów. Komisja to rozumie, ale formalnie państwo musi o to wystąpić, ponieważ mechanizm relokacyjny dotyczy całej Unii, a państwo, które nie chce w tym uczestniczyć, musi dać znać. I tyle i aż tyle. Ja nie jestem naiwny, bo przecież za chwilę będzie wiadomo, czy Polska jest objęta tym obowiązkiem, czy nie. Więc gdybym zmyślał, to to miałoby bardzo krótkie nogi. Więc tutaj proszę mi jednak zaufać, przynajmniej mojemu wyczuciu własnego interesu politycznego. Jeśli mówię, że Polska nie będzie przyjmowała migrantów w ramach paktu migracyjnego, to nie będzie. Jeśli mówię o tym publicznie, to znaczy, że wiem, że tak jest.
Dzień dobry, panie premierze, Mateusz Chmiel, Informacyjna Agencja Radiowa.
Kolejne pytanie.
Panie premierze, pojawiają się głosy, że prezydent Nawrocki powinien stanąć przed Trybunałem Stanu za brak nominacji sędziowskich. Co pan o tym myśli? I poprosiłbym też pana o komentarz do wyników operacji Midas w Ukrainie, która wywołała polityczne trzęsienie ziemi.
Nie ma takiego wniosku i wydaje mi się, że nie warto o tym rozmawiać. Znaczy mówię o Trybunale Stanu. Ja nie mam żadnej wątpliwości, że niestety po 1 czerwca kolejny prezydent, i to będzie już trzecia kadencja prezydencka, postanawia igrać z konstytucją, interpretować ją w sposób niewłaściwy, naruszać ducha i literę konstytucji. I to nie tylko w tym przypadku. To jest no, bardzo niepokojące. I to będzie oznaczało niestety w tej sprawie bardzo twardą konfrontację z tymi, którzy chcą pilnować porządku konstytucyjnego. Moim zadaniem jako premiera jest także pilnowanie porządku konstytucyjnego i tutaj nie cofnę się ani o milimetr. Mowy nie ma. Natomiast bardzo źle się dzieje, że prezydent Nawrocki postanowił rozpocząć swoją prezydenturę od no, takich samych gier i podstępów, jak jego poprzednik, czyli wykorzystywaniu konstytucji, niejasnych zapisów, nie do końca precyzyjnych interpretacji, de facto przeciwko konstytucji i przeciwko dobrze rozumianej praworządności.
Nie jestem zaskoczony, ale jest mi przykro, że kolejny raz będziemy mieli prezydenta, który nie czuje się strażnikiem konstytucji, tylko jej gwałcicielem.
Jeszcze drugie pytanie było dotyczące afery korupcyjnej na Ukrainie.
Uprzedzałem pana prezydenta Zełenskiego. Znamy się dobrze od pierwszych dni jego prezydentury, jeszcze zanim ktokolwiek myślał, że nastąpi ta pełnoskalowa wojna, że jedną z kluczowych narracji rosyjskich i prorosyjskich partii w Europie jest ta narracja, że Ukraina jest, niepodległa Ukraina to jest Ukraina skorumpowana. I dla Rosjan był to zawsze bardzo mocny argument, że co to za państwo, przecież w ogóle nie traktujcie ich poważnie, to jest najbardziej skorumpowane państwo. I nawet niektórzy w Europie uwierzyli, że Ukraina jest bardziej skorumpowana niż Rosja. Mówiłem prezydentowi Zełenskiemu, żeby uważał na każdy najmniejszy objaw korupcji w swoim otoczeniu, bo to dla jego reputacji ma kluczowe znaczenie. Dzisiaj ten entuzjazm proukraiński, jak państwo dobrze wiecie, jest i dużo mniejszy i w Polsce, i na świecie. Ludzie są zmęczeni wojną, tymi wydatkami i to nie jest tak łatwo utrzymać poparcie dla Ukrainy w jej wojnie z Rosją. Ja o tym mówię bardzo często. Znaczy w interesie Polski jest, żeby Ukraina była państwem niepodległym, państwem z instytucjami, państwem uczciwym. To jest w ogóle bezdyskusyjne. I chcemy dalej wspierać Ukrainę i będziemy wspierać Ukrainę w jej obronie przed Rosją, bo bronimy w ten sposób także Polski. Natomiast coraz trudniej będzie przekonywać różnych partnerów do solidarności wokół Ukrainy, jeśli będą się pojawiały takie fakty. Prezydent Zełenski, tak jak się wydaje w tej chwili, zareagował dość stanowczo, ale te próby likwidacji ich instytucji powołanej, mówię o NABU, do walki z korupcją, przestrzegałem prezydenta Zełenskiego, mówiłem, jeśli naprawdę zlikwidujecie albo pozbawicie ją kompetencji, to fatalnie będzie, to będzie fatalny efekt dla Ukrainy. Wycofali się z tego. Wydaje się, że w tej sprawie państwo ukraińskie i prezydent Zełenski chyba są zaangażowani rzeczywiście, aby ścigać winnych tej korupcji. Ale mleko się wylało i koszt będzie tak czy inaczej bardzo duży. Bardzo serdecznie jeszcze raz wzywam wszystkich, którzy w Ukrainie mają coś do powiedzenia w tej kwestii. Strzeżcie się korupcji, strzeżcie się tego rosyjskiego modelu, bo przegracie wojnę, jeśli będziecie tolerowali tego typu zdarzenia.
Dzień dobry, Maciej Biskup, TVP Info. Ja chciałbym pana premiera zapytać o to, jak pan ocenia pierwsze 100 dni prezydenta Karola Nawrockiego, ale także chciałbym odnieść się do wniosku w drugim pytaniu o areszt dla Zbigniewa Ziobry, który pisze na portalu X, że u władzy są przestępcy i mówi, że wniosek o areszt to czysta zemsta. Z kolei w jednym z programów telewizyjnych nazywa to, że jest na wolności, nieudolnością rządu. Poprosiłbym o komentarz do tych słów, ale także chciałem zapytać o ewentualny azyl dla byłego ministra sprawiedliwości. Czy taki azyl by uniemożliwił rozliczenie?
Krytycznie oceniam działania prezydenta Nawrockiego z oczywistych względów. Wetuje z niezwykłym impetem. Blokuje nawet tak oczywiste sprawy, tak by się wydawało, jak powołanie Parku Narodowego i to Parku Narodowego, który cieszył się taką powszechną akceptacją wszystkich gmin zainteresowanych tym przedsięwzięciem, także miejscowego biznesu. Wszystkie argumenty pana prezydenta, które podpowiadał, suflował PiS, bo o tym wiemy, kompletnie mijały się z rzeczywistością. To jest tylko jeden z przykładów tego takiego no, niepotrzebnego i bardzo szkodliwego z punktu widzenia państwa polskiego wetowania. Wetowanie jako metoda działania. Do tego doszły już te spektakularne akcje typu brak nominacji oficerskich dla no tych, mówiłem o tym już wielokrotnie, dla tych, którzy chcieli oddać swoje życie służbie, ojczyźnie. I oni tego naprawdę nie rozumieją, co się stało. Czy teraz nominacje sędziowskie. To są bardzo złe sygnały. Źle oceniam te pierwsze 100 dni. Wiem, że 50% Polaków pozytywnie ocenia. Czytałem te sondaże. Na miejscu prezydenta Nawrockiego nie cieszyłbym się z tej skali poparcia. Jak spojrzymy na to, jakie poparcie po pierwszych 100 dniach miał pan Duda, prezydent Komorowski, no już nie mówię o prezydencie Kwaśniewskim, no to widać wyraźnie, że to nie jest jakiś imponujący wskaźnik.
Jeszcze było pytanie o Zbigniewa Z.
Ja nie wiem, co mam jeszcze, co tu jeszcze można dodać. Słuchajcie, wszyscy politycy, którzy z różnych powodów byli wzywani przez prokuraturę. Jeden stoi przed wami, to jestem ja. Pamiętacie? Wtedy, kiedy byłem szefem Rady Europejskiej chociażby. Byłem wzywany przed komisję śledcze, przed prokuraturę i nie wiem, czy pamiętacie, nie korzystałem z żadnej ochrony wynikającej z funkcji przewodniczącego Rady Europejskiej. Policja nie musiała mnie dowozić. Nie ukrywałem się w redakcji TV Republika, kiedy mnie wzywała komisja albo prokurator.
Rządził minister Ziobro, prezes Kaczyński, wtedy mogłem spodziewać się wszystkiego najgorszego. Tutaj nie ma co dywagować, tu nie ma co, ta sytuacja nie wymaga jakichś szczególnych interpretacji. Są zarzuty, one są oczywiste, znaczy oczywiste, no bo wiemy, jakiej materii dotyczą. Jest wezwanie, były minister sprawiedliwości ucieka, chowa się u Orbana w Budapeszcie, no, też narażając i tak będące w nie najlepszym stanie nasze relacje z Węgrami. Już lepiej jakby na Białoruś pojechał. Zresztą tak skończy prawdopodobnie, tam obok sędziego Szmydta, bo tam będzie bezpieczny, bo Łukaszenko raczej nie przegra wyborów w cudzysłowie. Więc jakby pozostaje niesmak i taka oczywista konkluzja, oczywista konstatacja, że pan Ziobro nie tylko lekceważy polskie państwo, polskie prawo, ale okazał się też zwykłym tchórzem. A to, że kwili nieustannie w mediach i uskarża się na swój los, to już zupełnie inna sprawa, ale ja nie miałem jakichś szczególnych oczekiwań co do pana Ziobry, jeśli chodzi o honor, czy godność, czy taką rzetelność w postępowaniu. Jest dokładnie taki, jakiego go znaliśmy przez lata.
I powoli będziemy kończyć jeszcze.
Krzysztof Nowina-Konopka, Telewizja w Polsce 24. Krótka uwaga, pani minister, Zbigniew Z. to Zbigniew Ziobro nie usłyszał zarzutów, więc wciąż nie można mówić w ten sposób o były minister sprawiedliwości. Panie premierze, moje pytanie dotyczy darmowych mieszkań dla ministrów i wicepremierów. Czy to jest dobry pomysł, żeby w tym momencie, w sytuacji, jaki jest budżet państwa, ta dramatyczna zapaść finansów publicznych, kiedy pacjenci są odsyłani sprzed szpitali, również onkologiczni, żeby takie przywileje dla władzy wprowadzać? To jest pytanie pierwsze, a drugie o 12% z tego sondażu, o którym pan wspominał. 12% wyborców pańskiej koalicji uważa, że prezydent Karol Nawrocki sprawdził się jako głowa państwa. Pytanie, co sprawia, że również pańscy wyborcy, nie tylko te prawie 56% Polaków, ale także część pańskich wyborców tak uważa?
W tej sprawie już wyraziłem swój pogląd i pamiętacie sondaże prezydenta Komorowskiego? Połowa wyborców PiS-u uważała, że jest dobrym prezydentem, więc nic więcej tutaj nie dodam. Wydaje mi się, że jeśli połowa Polaków ocenia pozytywnie prezydenturę po 100 dniach, to to nie jest dobra wróżba dla pana prezydenta. Taka jest moja ocena. I chyba mam rację, to niczego tutaj nie odkrywam. Te reguły są dość oczywiste. Nie są pacjenci onkologiczni odsyłani. To jest kłamstwo. Prostowaliśmy te informacje.
I proszę ich nie powtarzać, a jeśli ma pan źródło informacji, to proszę podać to źródło informacji, bo inaczej będzie pan miał problem ze swoją wiarygodnością. Więc proszę się nie krępować, i w ciągu godziny będziemy informowali o sytuacji w każdym konkretnym szpitalu. Do tej pory informacje, jakie przekazywano, były sprawdzane natychmiast i okazywały się nieprawdziwe. Szpital nie ma prawa i będziemy interweniowali w każdej takiej sytuacji. Na razie takich nie ma. Jeśli ktoś...
Naczelnej Rady Lekarskiej podkreślił, to jest z 3 listopada, takie informacje.
Tak, ja znam tę wypowiedź, wycofał się z niej, ponieważ natychmiast zostało to sprostowane. Nie podał żadnego przykładu. I proszę tego, bo to jest... Nie mówię do pana, ale to jest podłe wykorzystywanie takiego argumentu, jeśli on nie ma, jeśli nie ma takich faktów, bo to jest granie ludźmi ciężko chorymi na bardzo poważne choroby w taka gra polityczna. Jak się pojawi choćby jeden taki przypadek, osobiście pani minister zdrowia, rozmawiałem z nią o tym długo, będzie interweniowała w każdym takim przypadku. I szpital nie ma prawa tego robić.
I ostatnie pytanie, przepraszam.
Darmowe mieszkania dla ministrów jeszcze.
A, tak.
Darmowe mieszkania.
Ministrowie, którzy są spoza Warszawy, ta relacja, jeśli chodzi o czynsz, jaki płacą za służbowe mieszkanie, co do ich pensji jest mniej więcej 1 do 2,5, 1 do 3. I to jest dość poważne obciążenie z ich punktu widzenia. Nie ma mowy o darmowych mieszkaniach dla ministrów. Dyskutujemy o tym, jak obniżyć ewentualny czynsz, który jest rzeczywiście wysoki z ich punktu widzenia, ponieważ coraz trudniej namówić jest, i nie mówię tutaj o ministrach, tylko w ogóle o wyższych urzędnikach państwowych, biorąc pod uwagę relacje ich zarobków do wydatków wynikających z ich pracy. Ponieważ fakt, że jeśli ktoś mieszka w miejscowości X i musi wynająć mieszkanie w Warszawie, ponieważ został ministrem, bo musi gdzieś mieszkać, no powoduje, że słuchajcie, wychodzi na to, że minister, który wynajmuje mieszkanie, jego wynagrodzenie netto to jest gdzieś 7 tysięcy miesięcznie. Powiecie, że to nie jest mało. Zgadzam się, ale uwierzcie mi, coraz trudniej nakłonić tych, którzy mają wybitne kompetencje. No historia choćby ministra sprawiedliwości, który stracił gdzieś 60% na decyzji, jeśli chodzi o własne dochody. O pani minister zdrowia nie wspomnę. Znaczy z jej punktu widzenia to była rezygnacja z czterokrotnie wyższych dochodów.
Więc szukam jakichś rozwiązań, ale nie ma mowy o żadnych darmowych mieszkaniach. Jeśli w ogóle, to będziemy mówili o zredukowaniu czynszu za mieszkanie służbowe.
I ostatnie pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, Olga Mildyn, TVN24. Panie premierze, czy uznaje pan ucieczki polityków PiS za współczesną targowicę, za zdradę Polski? To pierwsze pytanie. Drugie pytanie dotyczące azylu. Jeżeli taki azyl się pojawi, czy to uniemożliwi rozliczenie przeszłości takiego polityka? Mówię tutaj o Zbigniewie Ziobro. I trzecie pytanie. Tom Rose, ambasador Polski w USA, apeluje o stanowcze stanowisko Polski w sprawie proponowanej dyrektywy unijnej Omnibus. I ja tutaj zacytuję sobie. Podejmując rolę dumnego lidera i prowadząc bezkompromisowy ogólnoeuropejski sprzeciw wobec tej biurokratycznej potworności, Polska może stanąć ramię w ramię z prezydentem Trumpem w obronie wzrostu gospodarczego, konkurencyjności i zdrowego rozsądku. Co by pan odpowiedział ambasadorowi?
W tej pierwszej kwestii ja bym nie szukał jakichś analogii historycznych, no bo no wiecie, no Targowica była Targowicą, Ziobro jest Ziobrą. Znaczy to są odrębne przypadki, podobne w niektórych aspektach, ale bym na siłę nie szukał właśnie analogii historycznych. Ci, co uciekają przed polskim wymiarem sprawiedliwości, to są, no nie wiem, tchórze, dezerterzy. Tak naprawdę to są ludzie, którzy wiedzą, co zrobili. Ci, którzy uciekają przed polskim wymiarem sprawiedliwości, to są ludzie, którzy wiedzą, co zrobili i jaka kara za to może ich spotkać. I to jest ten główny powód, dla którego szukają pod skrzydełkami pana Orbana ochrony czy Łukaszenki, bo przecież i takie przypadki mieliśmy. I wystawiają jak najgorsze świadectwo sobie, swojej moralności, wątpliwej bardzo, i ugrupowaniom, jakie reprezentowali. To jest tak naprawdę rzecz niebywała i kompromitująca. No, wielki wstyd, tak mówiąc najkrócej. Ja z wielką satysfakcją przeczytałem to oświadczenie pana ambasadora Rose'a, szczególnie słowa o tym, że Polska jest niekwestionowanym liderem, bo to są moje słowa. Jestem bardzo dumny, że nasz największy sojusznik też widzi w Polsce niekwestionowanego lidera Unii Europejskiej i dobrych trendów, jakie w Unii Europejskiej się zarysowały. Są dwie sprawy, które przy tej okazji muszę bardzo precyzyjnie opisać. Po pierwsze, Akurat Polska dużo wysiłków to włożyła, żeby doszło do deregulacji, czyli rozluźnienia przepisów i zmniejszenia ciężarów biurokratycznych i o tym właśnie jest ten omnibus. Najprawdopodobniej pan ambasador pomylił dyrektywę, która była pierwotnym zapisem. Dzięki polskiej prezydencji doszło do stworzenia tego tak zwanego omnibusa, czyli tego zestawu przepisów, które deregulują przepisy europejskie, czyli zmniejszają, a nie zwiększają ciężary biurokratyczne. I dzięki polskiej prezydencji właśnie takie propozycje ujrzały wreszcie światło dzienne. I efektem tego jest zmniejszenie ciężarów biurokratycznych, a nie zwiększenie. Ja wiem, że Europa to jest twór skomplikowany, ale oczywiście nasi ministrowie, ambasadorowie są do dyspozycji naszych amerykańskich przyjaciół wtedy, kiedy trzeba będzie te zawiłości europejskiego prawa tłumaczyć. Ale mogę uspokoić ambasadora Rose'a w tej sprawie. Polska rzeczywiście była liderem, jest liderem deregulacji i omnibus jest tego efektem. Więc mam nadzieję, że te moje słowa wystarczą jako wyjaśnienie. I taka uwaga, bo ja wiem, że ambasador Rose ma jak najlepsze intencje, nie mam żadnych wątpliwości, jest przyjacielem Polski i jestem przekonany, że nasza współpraca będzie układała się bardzo dobrze. Mam tylko jedną uwagę czy jedną prośbę. Polska jest bardzo lojalnym sojusznikiem. Jesteśmy mniejsi od Stanów Zjednoczonych, ale właśnie, może właśnie dlatego, że jesteśmy lojalnym sojusznikiem i dużo mniejszym państwem niż Stany Zjednoczone, będziemy zawsze oczekiwali od wszystkich przedstawicieli Stanów Zjednoczonych pełnego szacunku i respektu. My darzymy naszych amerykańskich przyjaciół pełnym szacunkiem i respektem i będziemy, no i pragniemy tego samego. Jestem przekonany, że pan ambasador Rose będzie dobrym tego przykładem.